Cześć, witajcie. Bardzo często mam takie pytania, yy, jaką gramaturę stosować przy takich niskich łąkach półtora metrowych, niekiedy są łąki do czterech metrów, jaka gramatura yy, główek oraz jaki sprzęt. Yy, ja mam takie dwa zestawy przeważnie, które biorę na takie łowienia, gdzie spodziewam się dużej ilości zarośli. Jest to sprzęt, jest to kij około stu gram wyrzutu, plecionka około dwudziestu dwóch, dwudziestu, dwudziestu pięciu. No i wtedy gramatura tych główek jest około dziesięć do piętnastu gram. Plecionka powoduje, że ten opad jest dużo mniejszy. Drugi zestaw to jest kij około czterdziestu gram wyrzutu. Wtedy jest tam plecionka cieńsza i tam już trzeba stosować gramaturę tych główek około pięciu, siedmiu, jak jest duży wiatr, niekiedy dziesięciu gram. I wtedy to nam działa. Wiadomo, tak jak już wspomniałem, decydujące warunki to jest siła wiatru oraz fala, którą możemy spotkać. Jeżeli jest spokojne warunki, ta gramatura jest, z tą gramaturą schodzę w dół. Ja stosuję haki bardzo wysokie, bardzo wysokie haki, to jest pojedynczy haczyk w tych zielskach, łowiąc na plecionkę, na twardych kijach, lekkie czy tam mocniejsze szarpnięcie powoduje, że często tą roślinność udaje nam się zrzucić. Bardzo ważne, żeby nie stosować i nie stosować wtedy kotwic od dołu, bo te rzuty mamy nieskuteczne. Co drugi, trzeci rzut plątamy się w tych zielach. Cały przejazd tego prezentacji naszej przynęty jest wtedy nie, nieważny, bo mamy tą obklejoną tą przynętę. Także zawsze wygląda to w ten sposób, że jest to pojedynczy, duży, wysoki hak. I nie zauważyłem jakiejś dużej ilości mniejszych, mniejszych zacięć lub też spadów. Jest to mocny hak, twardy, zacięcie jest pewne, mocne i tak to od wielu, wielu lat stosuję. Tak mówię, przy większych gumach gramatura od dziesięciu do piętnastu gram, ciężej nie łowię, mniejsze przynęty, takie czternastocentymetrowe, niekiedy schodzę do pięciu gram nawet. Wszystko w zależności właśnie jaki jest silny wiatr lub też oczywiście głębokość, bo niekiedy te łąki są na metrowej, półtorametrowej wodzie, ale zdarzają się też takie łąki na do czterech metrów. No to wtedy tylko po prostu wpuszczam w te wolne strefy niekiedy, bo bardzo ważne jest w tych łąkach też między tymi roślinnościami tam troszeczkę niżej tą przynętę zaprezentować. Te szczupaki są mniej aktywne, to są fajne takie wejścia w te luki pomiędzy, pomiędzy roślinnością. Pamiętajcie też o tym, żeby tak troszkę takimi skokami pomiędzy tymi roślinami, nie tylko górą nad, ale tam niekiedy pomieszać też w dole trzeba. Także to są wszystkie takie moje myki na łąki.